Dobra, mamy już pompę z powrotem przykręconą. Ja y, akurat użyłem takiego bakielitu, y, żeby podobijać tę tą, tą nakrętkę dużą śrubtaskiem. Generalnie po zdjęciu i odkurzeniu, oczyszczeniu tutaj wszystkiego, umyciu, palcami, ręką odkręciłem tą nakrętkę. Gdzieś była uszczelka. O. Uszczelka stara, no bo kupiłem, bo to parę, parę złotych kosztuje ta uszczelka, więc kupiłem i na wszelki wypadek miałem, żeby wymienić. No i oczywiście, mimo że ta stara uszczelka jest w porządku, nic jej nie jest, no to oczywiście wymieniłem na wszelki wypadek. Natomiast okazuje się, że Arek, dzięki Ci Arku, Arek z Jeep Doktora miał, miał rację, że, że to jest kwestia luźnej nakrętki po prostu. A teraz się przyglądam, czy nie mam dziury w zbiorniku. Zaraz muszę to przetestować w jakiś sposób, bo tam coś było pod, pod spodem robione, ktoś coś tam wycinał. I nie wiem, czy, czy przy zakładaniu i to tak wygląda, jakby to było zalane. No, no i to jest ciekawostka. No to muszę sprawdzić i ewentualnie spróbować to zakleić.